Siema, z tej strony Arma, a w dzisiejszym odcinku chciałem porozmawiać, czy warto zainwestować w naklejki z Majora 2021 w Sztokholmie, czy Sztokholmie, jak zwał, tak zwał. I tak, więc zacznijmy od przejrzenia numerów na rynku Steam, jakości, ilości, ile tego tam wszystkiego jest. Więc jak możemy zobaczyć, wiadomo, promocja cały czas trwa, większość osób nie wystawia ich na rynku, acz na pierwszy rzut oka już widzimy, że naklejek Legend jest 160 tysięcy, pozostałych kandydatów oraz pretendentów od 14 do 16, czyli Legend jest mniej więcej 10 razy więcej. I szczerze mówiąc, myślę, że jest ich otwieranych też o wiele, wiele więcej niż pozostałych. Zazwyczaj większość osób otwiera legendy i też zazwyczaj one idą najbardziej w górę, więc pewnie większość osób tak samo będzie w nie inwestowała i myślę, że będzie to w miarę dobra decyzja. Największy problem, mam wrażenie, na razie z inwestowaniem w te kapsułki jest taki, że nie wiemy, jak długo tu będą. To pierwsza sprawa. A druga sprawa to, jeśli się nie mylę, w Turcji nadal można je kupić po 60 groszy. Nie wiem, czy Valve to naprawiło. Mam nadzieję, że tak, ale nie słyszałem nic o tym, żeby to zrobili, więc jeżeli w Turcji nadal można je kupić po 60 groszy, to może trochę zepsuć ceny, że tak to ujmę, na dłuższą metę. Z pojemników z autografami jest więcej pojemników z Navi, potem następnie finalistów. Myślę, że dość normalny numer, można się było tego spodziewać, bo jednak Simple, wiadomo, większość osób chce autograf Simpla, niekoniecznie całej reszty zawodników. I tak, co do patchy, patche, no jak widzicie, jest ich 3500, 1600 na rynku. Mam wrażenie, że mało kto je otwiera, mam wrażenie, że mało kogo patche w ogóle obchodzą. Nie wiem, czy spotkałem jeszcze osobę w grze, która w ogóle miała patch naklejony na postać drużynowy, więc no, jest to bardzo niszowe. I osobiście albo wstrzymam się w ogóle od kupowania patchy, albo kupię po jakoś tak symbolicznie jeden, dwa z każdej kolekcji, żeby po prostu były. A co do pojemników, myślę, że najwięcej pójdę w legendy, bo mają one największy popyt i najwięcej się ich sprzedaje. Więc no, myślę, że najszybciej ich ilość będzie schodziła później. Co do kandydatów i pretendentów, na pewno zaopatrzę się w trochę. Aktualnie myślę, żeby kupić coś koło 30 legend, 20 kontenderów i 15 challengerów. Myślę jakoś w tych mniej więcej ilościach. Ze względu na to, że no, kontenderzy jednak mają bardzo, ale to bardzo dobre naklejki, tak jak przykładowo Copenhagen Flames, które aktualnie chodzi na rynku po około 12 zł. No co trzeba przyznać, jak na holo jest bardzo, bardzo dobrą ceną. Tak samo Entropiq Folia, które stale utrzymuje się w granicach 30-40 zł.
Więc no, są tutaj na pewno drużyny, które też są w miarę chciane. Copenhagen Flames, FaZe Clan Holo. No, jest tutaj to, co ludzie w miarę chcą. TyLoo nie będę się zbytnio zajmował, mam wrażenie, że hype na TyLoo było ostro przehypowane. Nadal będzie miało one w miarę dużą cenę. Prawdopodobnie najdroższe ze złotych w tej kapsułce to będzie raczej TyLoo. Acz nie wydaje mi się, że jest to ta siła, która wzniesie kapsułkę na jakiś wyższy stopień. Tutaj raczej na to bym nie liczył. Więc co do legend, wiadomo, mamy tutaj no, najpopularniejsze drużyny, one zawsze najlepiej się sprzedają, najwięcej jest z nimi craftów oraz najwięcej osób je otwiera, więc myślę, że na spokojnie mogę zaopatrzyć się w jakoś, tak myślałem, 30. Więc zakupmy jeszcze 10. Musicie też pamiętać, że inwestycja w te naklejki z tego majora jest dość ryzykowna, bo jest duża szansa, że będą one po prostu w grze dość długo. No i wiecie, sytuacja może się skończyć tak jak z naklejkami z RMR, a czy różnica jest taka, że naklejki z RMR jednak są, no jakby to powiedzieć, trochę brzydsze od tych. Te są jednymi z najlepszych naklejek w grze. Zaraz myślę po Kato 14. Osobiście Kato 15, wiele osób twierdzi, że są ładniejsze, acz powiem szczerze, nie lubię Katowic 2015 naklejek. Teraz przejdźmy do autografów. Z autografów nie jestem pewny, które będą lepszą inwestycją, bo jeżeli wejdziemy na rynek Steam, to wejdźmy na rynek Counter-Strike i wpiszemy złota 2021, tylko że nie działa mi EU ani, więc muszę napisać gold. I wejdziemy od najdroższych, jak widzicie, pierwszy jest oczywiście NiKo, jak można się domyślić, następnie ZywOo, a zaraz potem jest Simple. I tu pojawia się sytuacja taka, że no jak widzicie ilość 20, 13, 140. Różnica jest oczywiście taka, że na Simpla, jak już trafimy złotą w tej kapsułce, mamy 1/5, że będzie to naklejka Simpla. Więc całkiem, całkiem ok szanse, szczególnie biorąc pod uwagę, że naklejka jakimś cudem jest warta 250, pomimo że przed przecenami była po 350, jest to dość, dość ciekawe. Na początku spadła do 140 i szczerze myślałem, że będzie się utrzymywać gdzieś może w tej granicy albo nawet niżej. Mam wrażenie, że jej aktualna cena jest dość, dość nieuzasadniona. No ale patrząc na ceny, NiKo, ZywOo, trzeci jest Simple. Tyle, że różnica jest taka, że w drugiej kapsułce, kapsułce finalistów mamy, jeśli się nie mylę, 30 autografów, coś koło tego, więc szansa na to, że trafimy albo naklejki droższe od Simpla, czyli ZywOo albo NiKo, to mniej więcej 1 w 15, czy 2 na 30. Więc no dość średnia szansa na to i nie wiem, czy większości osób nie będzie chciało się po prostu otwierać Naklejki Navi. Mam wrażenie, że są aktualnie szczerze bardziej opłacalne, bo jednak jeżeli trafimy tą złotą, to mamy szansę na to, że dostaniemy 250, a w pozostałej no, liczymy głównie na Nico, ZywOo. Jeżeli dostaniemy cokolwiek innego, będzie to warte no mniej niż naklejki Simpla. I mam wrażenie, że większość osób też otwiera aktualnie naklejki Navi, więc mają one na pewno potencjał, acz jest ich dużo i obawiam się, że mogą być przeinwestowane. Więc osobiście myślę, że pójdę w 15 naklejek czempionów i 20 naklejek finalistów, bo no jednak mam wrażenie, że wiele osób będzie inwestowało w pozostałe, czyli finalistów, acz wydaje mi się, że jednak te naklejki tutaj, ze względu na to, że w nich jest po prostu Simple, mają na pewno duży potencjał na to, żeby pójść w górę. No szczególnie, że naklejka Simpla naprawdę utrzymuje swoją cenę bardzo, ale to muszę przyznać, naprawdę bardzo, bardzo dobrze. I to by było z grubsza na tyle, myślę. Co do patchy, jak mówiłem, może zakupię jeszcze po jakimś jednym, dwóch, acz kompletnie nie widzę popytu na nie, nie widzę specjalnie osób, które je używają, które są w jakikolwiek nimi zainteresowane, więc raczej będę się głównie od nich wstrzymywał i co najwyżej kupię jakoś symbolicznie, po prostu po to, żeby je mieć. Więc tak się to prezentuje. Wydałem równe 100 zł, oczywiście możecie wydać więcej, mniej. Ja wydałem osobiście stówę, żeby po prostu pokazać tak na ilościowo, ile biorę konkretnych. Myślę, że najlepszymi będą legendy oraz autografy albo Navi, albo finalistów. Tu nie jestem pewny. Wydaje mi się, że Navi na pewno mają potencjał, acz kto wie, taka prawda, kto wie. To było z grubsza na tyle, myślę. I mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Oczywiście pamiętajcie, że z tymi naklejkami ryzyko jest dość duże, bo jednak no, mogą skończyć tak jak Aramar. Wątpię, że tak skończą, bo jednak, no nie oszukujmy się, są o wiele ładniejsze niż naklejki Aramar. Ale i tak pamiętajcie, żeby po prostu uważać i nie zainwestować więcej niż możecie stracić. To było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dzięki za oglądanie, do następnego. Cześć!